Lech Janicki, od dziewięciu lat starosta ostrzeszowski, przewodniczący Konwentu Starostów Województwa Wielkopolskiego, absolwent Akademii Liderów Samorządowych, przewodniczący Rady Powiatowej Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych w Ostrzeszowie.
Przez ostatnie cztery lata samorząd powiatowy w Ostrzeszowie zrealizował na terenie całego powiatu wiele nowych inwestycji. Budujemy nowe drogi i ulice. Modernizujemy domy pomocy społecznej oraz obiekty oświatowe. W szpitalu działa już tomograf. Chcielibyśmy, aby w każdej szkole było nowoczesne boisko. Samorząd pod moim kierownictwem pozyskał na te cele znaczne środki unijne.
Lech Janicki, starosta godny Twojego zaufania. Zawsze blisko ludzkich spraw, bo człowiek jest najważniejszy.